Cześć wszystkim, znowu gościmy dzisiaj Karola, głównego inżyniera w firmie Pewny Lokal, który zajmuje się odbiorami lokalów z rynku pierwotnego, z rynku wtórnego i ogólnie odbiorem technicznym lokali, tak? Dobrze mówię?
Ogólno tak jest. Ogólno to
Dla tych, co nie oglądali poprzednich odcinków, to e, poprzednich lekcji, to zachęcam do obejrzenia tego, jak odebrać mieszkanie ze stanu deweloperskiego, również nagrane odcinki z Karolem. A dzisiaj powiemy trochę o rynku wtórnym, czyli o czymś, co no, nie ma tych standardów takich jak, jak mieszkania deweloperskie, gdzie jakby wszyscy się przyzwyczaili, że <clears throat> jest pewien standard, do którego deweloperzy powinni dążyć, tak?
zgadza się. No, rynek wtórny od pierwotnego różni się tym, że o ile w przypadku rynku pierwotnego mamy, mamy dokumentację, umówiliśmy się na coś konkretnego z deweloperem i możemy tego wymagać, mamy do tego, mamy do tego pełną swobodę, no o tyle w ryn-, na rynku wtórnym e, kupujemy to, co widzimy. W związku z czym no, w tym przypadku warto się przygotować, warto zweryfikować pod tym kątem technicznym nieruchomość, żeby się nie okazało, e, że nagle taka inwestycja będzie się wiązała z koniecznością poniesienia dodatkowych kilku, kilkunastu tysięcy złotych, żeby ją doprowadzić do stanu, który spełni obowiązujące standardy na rynkach nieruchomości i bezpieczeństwa.
No i bezpieczeństwo przede wszystkim, tak? Szczególnie, że mamy mieszkania, które, lokale, mieszkania, budynki, które mogą mieć pięć do dziesięciu lat, ale mogą być też takie, które mają sto i więcej lat, tak? Więc tutaj ta historia może być bardzo rozwlekła.
I takie
Okej, to powiedz mi tak, jak, jakbym ja był klientem i chciałbym kupić mieszkanie z rynku wtórnego, już nieważne jak, jak stare jest to mieszkanie, w jakim jest stanie, na co wy patrzycie przede wszystkim, jakby w momencie, kiedy przychodzicie do takiego budynku?
na wszystko, ale jakbyśmy mieli tutaj sprecyzować w kilku słowach, co należy sprawdzić, no to instalacja, taki element, który, który no, na pierwszy rzut oka nie jest widoczny, a którego e, jakieś nieprawidłowości mogą wiązać się z bardzo dużą uciążliwością.
Mhm.
E, później musimy zweryfikować,
Tak chciałem szybko, robicie pomiary tych instalacji? W sensie te...
weryfikujemy tak, weryfikujemy je na przestrzeni, na, na, na pod kątem tego, czy są, czy są szczelne, czy są jakieś symptomy, które mogą wskazywać i świadczyć o jakichś nieprawidłowościach w działaniu tych wentylacji. No i staramy się ustrzec przed tym, no, zainteresowanych nabywców.
Czy instalacje, czyli mamy tak, instalacja elektryczna,
Instalacja elektryczna, instalacja wodno-kanalizacyjna, instalacja wentylacyjna. No to są takie, to są takie, to są, tak, to są takie instalacje, które no, na, z pewnością trzeba sprawdzić.
te trzy trzeba sprawdzić. Ok, co dalej?
No, weryfikujemy na pewno To, jak ten budynek został zbudowany, czyli konstrukcja. Jesteśmy w stanie na podstawie również symptomów określić i oszacować, czy, czy są jakieś zjawiska, czy są jakieś niepokojące elementy, które wymagają tego, żeby się nad czymś pochylić, żeby coś sprawdzić może nieco szerzej, żeby zwrócić na coś uwagę, że tego typu rozwiązanie konstrukcyjne będzie się wiązało z jakąś tam konkretną uciążliwością, niedogodnością.
Daj jakiś przykład, jak to, jak to może wyglądać w rzeczywistości.
No, na przykład, na przykład mając do czynienia z, z domem konstrukcji szkieletowej typu lekkiego, tak zwanym domu zbudowanego w systemie kanadyjskim, no musimy uważać na to, że no nie poprowadzimy jakkolwiek instalacji, że musi to spełniać ściśle określone parametry, że możemy mieć problem chcąc na przykład zawiesić szafki w kuchni, no bo najzwyczajniej w świecie takie ściany mają ograniczoną nośność. To są takie najbardziej błahe, ale
Dobra, Kanadyjek jest mało w Polsce, co, na, co z wielką płytą?
no wielka płyta, <laughs> nie, tutaj ciężko, ciężko jest, pewnie musielibyśmy nagrać odrębny cykl, który mówi i stanowi tylko i wyłącznie o tym.
Podejrzewam, chcę tylko jeden przykład, jakby na, na co zwracacie uwagę na przykład, jakby co może spowodować, że wartość tego lokalu będzie kompletnie inna w oczach kupującego niż sprzedającego.
No w wielkiej płycie to <laughs> możemy, bo to są takie, to są takie błahe rzeczy, ale możemy się skupić na tym, jak to wygląda pod kątem akustyczności na przykład. Zobaczyć, jak, i czy, jak to wszystko, jak to wszystko się rozgrywa, jak ten dźwięk się rozchodzi i czy na przykład się nie okaże, że każde tupnięcie sąsiada na górze, na górze nagle okazuje się być yy, słyszane i uciążliwe.
Mhm.
To jest taki, to jest taki błahy, prosty, ale, ale istotny przykład. Możemy zweryfikować izolację termiczną budynku, sprawdzić, czy, czy budynek jest po termomodernizacji, czy jeszcze tej, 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 tej termomodernizacji nie miał w przypadku starego budownictwa. Te standardy się zmieniają. Musimy dążyć do, do tych parametrów, które są narzucone dzisiaj i zbliżać się do nich, żeby, żeby się nie okazało, że, że, że taka inwestycja zaraz będzie wiązała się z koniecznością dołożenia jakichś tam warstw czy, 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 czy przeprowadzenia gruntownego remontu elewacji.
Mhm. Ale tu mówimy już o samym budynku, tak?
Mówimy o budynku, mówimy o domach szczególnie, bo faktycznie w przypadku, w przypadku mieszkań no może, może się to wiązać z mniejszą uciążliwością ze względu na tą odpowiedzialność zbiorową.
Mhm. Mhm.
Weryfikujemy również takie elementy, które mogą świadczyć i stanowić o pewnych komplikacjach związanych na przykład z nieszczelnościami, czyli z tą hydroizolacją, która, która musi w takim mieszkaniu czy w takim domu się znajdować i musi spełniać również określone parametry. Jesteśmy w stanie przewidzieć, czy, czy taki do, dach, który mamy na budynku jednorodzinnym, niedługo będzie wymagał wymiany. I, i gdzieś tam przewidzieć i nawet oszacować koszty związane z wymianą takiego, takiego poszycia czy konstrukcji dachu.
Okej.
Z mojego punktu widzenia tego typu e, sprawdzenie techniczne jest o tyle ważne, że może posłużyć później do negocjacji cenowej z klientem, bo w momencie, kiedy jesteśmy w, w takim procesie zakupu, to taka zewnętrzna opinia ekspertów może nam posłużyć do tego, żeby wskazać, w jakim rzeczywistym stanie jest mieszkanie czy dom, o czym wcześniej sprzedający może nawet nie wiedział i myślał, że sprzedaje coś, co nadaje się w stu procentach, jakby jest w bardzo dobrym stanie, a się okazuje, że tutaj jest szereg rzeczy, o których, o których trzeba wspomnieć i trzeba mieć na uwadze. Ja myślę, że tego, tego typu usługa jest kluczowa, szczególnie w budynkach, które, które już mają swoje, swoje lata.
Masz rację, no, takie budynki są obarczone siłą rzeczy dużymi nieprawidłowościami i wadami wynikającymi z wieku, ze zużycia.
Mhm. Na ile, na ile są projektowane domy? Tak, masz, masz jakiś taki, e, taką wiedzę jakby, na, bo, bo, bo wiadomo, że amortyzacja pozwala nam na zamortyzowanie budynku przez ileś tam lat, tak? Najczęściej te, te lokale są jeszcze do użytku po tej amortyzacji. To nie jest tak, że ten, to mieszkanie się nadaje do, do zburzenia, czy ten budynek jest, nadaje się do zburzenia.
No, oczywiście.
Natomiast każdy budynek jest projektowany na ileś lat. Jest jakaś taka, jest jakaś taka wartość średnia, po ilu latach ten budynek powinien zostać albo gruntownie wyremontowany, albo powinien, powinien zostać zburzony?
Tutaj ciężko jest to jednoznacznie określić. No, tak jak mówisz, to nie jest, to, to nie wygląda w ten sposób, że jak dom został zaprojektowany na sto lat, to po, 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 po stu pierwszym roku użytkowania się zawali. Tutaj musielibyśmy też wziąć pod uwagę zużycie tych elementów składowych, czyli takich komponentów jak na przykład stolarka okienna czy drzwiowa, która, której żywotność przewiduje się na dwadzieścia trzydzieści lat maksymalnie. Jak instalacje, które no, w zależności od rodzaju mają również kilkanaście, kilkadziesiąt lat. Możemy przewidzieć to, czy na przykład źródło ogrzewania, jakim jest kocioł grzewczy, będzie niedługo wymagał wymiany, czy nie, no na podstawie tego, że takie kotły faktycznie mają przewidzianą żywotność na dwadzieścia piętnaście lat maksymalnie.
Mhm.
No i jeszcze dodatkowo tutaj dochodzi ten aspekt tego, że pewne, pewne parametry, jak, jak chociażby ta izolacyjność cieplna, ulega cyklicznie obostrzeniom. Są pewne wymogi, które muszą być spełnione dzisiaj i już wiemy, że za kilka lat te parametry będą obostrzone, że, będę, że te budynki będą musiały być bardziej szczelne, bardziej energooszczędne, no w związku z czym na pewno, na pewno trzeba się liczyć z tym, że, że dom, który, który ma kilkadziesiąt, kilkanaście lat, no, nie będzie spełniał tych standardów, które które są narzucone w dzisiejszym budownictwie.
Mhm.
No i warto to faktycznie, warto to faktycznie przewidzieć. No daje nam to, daje nam to niewątpliwie kartę przetargową w postaci takiego raportu, w którym jest to wszystko opisane, te wszystkie nieprawidłowości. No i może to posłużyć, tak jak wspomniałeś, jako, jako jakaś, jakaś, jakiś argument przy negocjacji ceny.
Omówiliśmy tylko kilka elementów, na które warto zwrócić uwagę przy zakupie mieszkania z rynku wtórnego. Zapraszam Was do kontaktu z firmą Pewny Lokal, bo wtedy poznacie jakby całą listę rzeczy, które, które oni sprawdzają w przypadku swoich raportów. Na pewno warte, ważne jest to, żeby sprawdzić te wszystkie kwestie związane z technicznym odbiorem lokalu z rynku wtórnego, bo problemy mogą być równie duże albo nawet czasami większe niż w przypadku mieszkań z rynku pierwotnego i przystosowanie do takiej użyteczności może być o wiele bardziej kosztowne. Dziękuję Ci bardzo, Karol, że znowu uczestniczyłeś w naszym szkoleniu, a Was zapraszam do kolejnej lekcji.
Dzięki.